Witajmy!
Arkadiusz Tańcula!
Ja nie przestaję marzyć, cokolwiek się wydarzy, cokolwiek zdarzy się, cokolwiek się wydarzy, ja z uśmiechem na twarzy podążam w stronę marzeń, nigdy nie poddam się. Jasno obrałem drogę, dam z siebie ile mogę, ręce i łokieć białe, już całe zakrwawione, porażki się nie boję, zawsze do końca stoję, idę prosto po swoje, idę prosto po. Nie wiecie ile razy, tak całkiem bez urazy, słyszałem nieraz rady, mówili odpuść to, radzili odpuść sobie, a ja to dalej robię. Prawdziwych mam przy sobie, fałszywym krzyczę się. Więc jeśli masz coś do mnie, ja przyjmę to pokornie. Zacisnę swoje pięści, obrócę się na pięcie i wciąż będę zacięcie, choćbym skończył miał na ręcie. Kontynuować przedsięwzięcie i dalej robić to. Wkładam wysiłek wszelki, nawet bez jednej nerki. Pokażę ci jak wielki mam szacunek do walki, mam szacunek do ludzi. Nie boję się ubrudzić, to nigdy się nie znudzi. Nigdy nie powiem dość, wciąż z uśmiechem na twarzy. Ja nie przestaję marzyć, cokolwiek się wydarzy, cokolwiek zdarzy się, cokolwiek się wydarzy, ja z uśmiechem na twarzy podążam w stronę marzeń, nie będę skarżyć się. Tak mnie uczyli starzy, by nie przestawać marzyć, choć światu się na